Pan Paweł Kaptur, ostatnia sesja Młodzieżowej Rady Miasta. Dzisiaj takie pożegnanie, też pewien etap się kończy. Czy może pan taką refleksję, refleksją się podzielić, co panu dał udział w tym młodzieżowym samorządzie? Jest pan w nim dosyć długo, z tego co pamiętam, od szkoły podstawowej.
Tak, no swoje początki w Młodzieżowej Radzie Miasta to już poczyniłem w ósmej klasie szkoły podstawowej. Wtedy no, tylko przez rok sprawowałem ten mandat, następnie z, wraz z, ze zmianą szkoły, tak, z pójściem do szkoły średniej on wygasł. Natomiast w drugim L O, do którego zawitałem, również udało mi się ten mandat odzyskać. Na drugą połowę, drugi rok ówczesnej kadencji, wtedy pod przewodnictwem Oliwii Kwiatkowskiej. Natomiast no, już w drugiej klasie kolejna kadencja się rozpoczęła, no i wtedy już niejako taki zwykły szeregowy radny, a już jako przewodniczący Młodzieżowej Rady Miasta miałem okazję się realizować. Co mi ta kadencja dała? No myślę przede wszystkim tutaj cieszę się z tego, że udało się aż tyle projektów na rzecz lokalnej społeczności, na rzecz młodzieży tutaj w Raciborzu zrealizować. Naprawdę powiem szczerze, o tym jeszcze dzisiaj na pewno też będę wspominać i do tych tematów wracać, ale no nie przypuszczałem tutaj obejmując urząd przewodniczącego, że tyle uda mi się zrealizować. Bardziej zakładałem, że moja działalność i e, działalność tej kadencji będzie się opierać na kilku wydarzeniach, tych sztandarowych wydarzeniach Młodzieżowej Rady Miasta, które były realizowane już od wielu, wielu lat, e, zapoczątkowanych przez e, moich poprzedników i e, przez mm, dalsze pokolenia kontynuowanych. Przede wszystkim Raciborska Giełda Talentów to taki, myślę, główny event właśnie Młodzieżowej Rady Miasta zawsze był i liczę też, że będzie. I sądziłem, że na tym będziemy się skupić, natomiast wraz z, gdzieś z kolejnymi miesiącami właśnie tej naszej dwunastej kadencji Młodzieżowej Rady Miasta zdałem sobie sprawę, że jesteśmy w stanie zrobić nieco więcej niż początkowo przypuszczałem i warto to wykorzystać, skoro się już zajmuje takie stanowisko. Trzeba pokazać jednak wszystkim naszym rówieśnikom, młodzieży raciborskiej, że jesteśmy tutaj po coś, nie tylko po to, żeby siedzieć i zajmować stołki, ale żeby właśnie działać na ich rzecz.
Mhm. Za pana kadencji pojawiły się takie dwa nowe punkty w mieście adresowane do głównie młodych osób, jak Stacja Młodych na dworcu P K P i Urban Lab. Czy pan widzi w tym jako taki młody, aktywny człowiek jakieś szanse dla takiego wzmocnienia jakby roli młodzieży, której coraz mniej niestety w ogóle jest na całym świecie, a w Raciborzu też, żeby korzystali z tego?
Znaczy myślę, że jak najbardziej tak. Przede wszystkim no, Stacja Młodych to jest, była tworzona z myślą o młodych ludziach i my też jako Młodzieżowa Rada Miasta to wykorzystujemy, ten teren. Co miesiąc odbywają się tam zajęcia z karaoke, tak? Każdy może przyjść, pośpiewać, spędzić po prostu super czas w naprawdę fajnym towarzystwie.
Najbliższe karaoke już w, już w najbliższy piątek, trzeciego października, więc też z tego miejsca chciałbym wszystkich zaprosić. Jeśli ktoś jest chętny, jeśli ktoś e, lubi właśnie w tym, w ten sposób spędzać swój czas wolny, serdecznie zapraszam. E, więc natomiast Stacja Młodych jest otwarta również na inne inicjatywy, nie tylko e, właśnie takie e, muzyczno-wokalne, ale również i e, wiem, że się odbywają tam e, raz na jakiś czas turnieje planszówek, e, czy, czy właśnie jeszcze inne formy aktywności, więc jest to super miejsce właśnie do, do rozwijania się młodzieży, do rozwoju pasji młodzieży. Natomiast Urban Lab, no, tyle, o, o tyle coś orientuje, no został on stworzony w nieco jednak innych, w innym zamyśle, do takiej strefy coworkingowej, tak? Natomiast włącza to również tą młodzież, więc poniekąd możemy to również wykorzystać. Za mojej kadencji nie miałem aż tyle czasu, żeby skorzystać z tego obiektu, żeby postarać się go w dobry sposób wykorzystać, ponieważ dopiero on się jakoś otworzył na początku, tak, znaczy lipiec tego roku, więc no tak naprawdę już to był koniec naszej kadencji.
No tak, to jest lato, koniec lata. Mhm.
Przez wakacje tak naprawdę nie działamy, więc nie było czego robić, żadnego wydarzenia tam zrealizować. Natomiast liczę, że kolejne wydarzenia już w kolejnej kadencji Młodzieżowej Rady Miasta, czy właśnie też nasze takie jedno teraz z nowych sztandarowych wydarzeń, czyli Raciborskie Forum Samorządów Uczniowskich, czy jeszcze inne wydarzenia bardziej z takiego zakresu edukacyjnego będą miały możliwość być tam realizowane.
Czy młodzi garną się do samorządu? Czy to jest coś, co ich interesuje? Tutaj jest zgromadzenie chyba dwudziestu osób, coś takiego, tak? Więc pytanie, czy jest takim magnesem samorząd?
Myślę, że to zależy przede wszystkim od placówki. Są szkoły, w których naprawdę zainteresowanie właśnie kwestiami samorządności i angażowania się społecznego, społeczno-politycznego właśnie w to życie miejskie jest naprawdę duże. Chociażby właśnie moje liceum drugie L O, czy nawet gdzieś pierwsze liceum, bądź tak, pan Łyczek również, on tam ma swoich jednak podopiecznych, których stara się pnąć do góry, czy też nawet i ekonomik, no zresztą moja poprzedniczka właśnie z ekonomika pochodziła tam, spełniała swoją karierę edukacyjną, więc są placówki, w których faktycznie to zaangażowanie jest dość duże, natomiast są też i szkoły, myślę przede wszystkim te podstawówki, tak, gdzie jednak ta młodzież jest trochę bardziej skryta, nie są na tyle oni, że tak powiem, zainteresowani właśnie taką działalnością społeczną, wykazywaniem się na rzecz swoich rówieśników, na rzecz młodzieży, więc to naprawdę zależy od placówki, nie, o której mówimy.
No też pan Łyczek, prawda? Ten konkurs. Czy Paweł Kaptur pozostanie wierny takiej aktywności publicznej, czy będzie go to dalej interesowało? Teraz przed panem matura, więc musi się pan skupić na nauce, ale później, czy gdzieś na uczelni wyższej będzie też angażował się w jakiś samorząd studencki, gdzieś będzie próbował wykorzystać swój potencjał, który tutaj zbudował.
Na pewno będę chciał się angażować w dalszym, w tak jak to dotychczas robiłem, angażować się właśnie w sprawy społeczne. Nie wiem, czy jak tutaj pan powiedział, właśnie na szczeblu akademickim, już na uniwersytecie, w mieście, do którego pójdę, bo tutaj też jest jeszcze duży wachlarz różnych możliwości. Oczywiście też gdzie się dostanę. Natomiast ja celuję przede wszystkim w Racibórz, tu się stąd pochodzę, tu się wychowałem, tu mieszkam całe ponad siedemnaście lat, więc to właśnie kwestia Raciborza leży mi przede wszystkim na sercu. No i chciałbym tutaj się jednak realizować, w, tutaj chociażby w Radzie Miasta, może w przyszłości na różnych funkcjach, więc myślę, że jeśli już, to celowałbym tutaj w, w Racibórz, w Radę Miasta, a czy na studiach, powiem szczerze, na razie myślałem, żeby lepiej nie. Nie miałem takiej chęci, natomiast to, co już będzie, jak się ta sytuacja potoczy, jak już będę faktycznie na, na studiach i będę widział tą rzeczywistość studencką, akademicką, no to wtedy myślę, że faktycznie jakąś decyzję w tej sprawie będę mógł lepiej podjąć.
Bardzo Panie Pawle dziękuję.
Dziękuję bardzo.
No super. I tutaj